Halo, halo. <clears throat> Czy mnie widać, czy mnie słychać? Jeszcze nikogo nie ma. Poczekam chwilkę. Zapomniałam wtyknąć mikrofon. Niedobrze. Ale mi gorąco. Historia. O, ktoś jest. Witam serdecznie. Ja szykuję się do transmisji. Pozdrawiam serdecznie. Luna, witaj. Dzisiaj transmisja na żywo. Nagrałam filmik, ale nie mam czasu na montowanie, bo dzisiaj skończyłam terapię dopiero o siedemnastej dwadzieścia. Czy mnie dobrze słychać, bo ja robię bez mikrofonu? Proszę, napiszcie mi, czy mnie słychać. Pani Lucyna, witam serdecznie. O, super, świetnie, to nie będę się bawić e, z tym, z mikrofonem. Piękny zachód słońca. Czekajcie, tutaj gdzieś powinno się... O. Tutaj winogrona wszędzie. A my, kochani, idziemy oglądać zwierzaczki. Kurde, się ubrałam jak ten. Jak amerykańskie te kowboje. Muszę kawałeczek przejść, żeby dojść do tych zwierząt. W ławce nic nie zapomniałam. Mam nadzieję. Co tam u was, kochani? O, Arek, cześć. Zobaczymy, czy będziecie to widzieć. Nie, nie, dzisiaj idziemy do innych zwierzaków. Tam jest całe stado baranów.
O, Renatka, <laughs> witaj. Pani Dorotka, witam serdecznie. Ja dzisiaj już tutaj byłam na spacerze, bo miałam okienko między zajęciami. <clears throat> I jak byłam tutaj kilka dni temu, to ja miałam jakieś klapki na oczach, nie widziałam, co tutaj za cudne zwierzaki są po drodze. I nagrałam filmik dla was, ale nie mam czasu na montowanie, to pomyślałam, odpalę dzisiaj live'a. No. Zajęcia miałam do siedemnastej dwadzieścia dzisiaj. Wiecie, od rana do wieczora mamy zajęcia. W sobotę nawet mamy sport. To chodzimy właśnie tędy. Tą trasą, co teraz tutaj idę. No. Winogrona wszędzie. Bo wiecie, to w Austrii, w Burgenland to jest taka, taka okolica, gdzie jest bardzo dużo winnic. No. Wyro- wyrobiłam się przed zachodem słońca. Zaraz będzie zachód. <laughs> Life is life. No. Załapiemy się na zachód słońca. No. Tam o. Przepięknie wygląda. No. Cudeńko. Będzie trochę telepać, bo, bo robię live'a z telefonu. Z kamery nie umiem. I, za, i jak z paleniem. Palę, palę. <laughs> Jeszcze nie miałam tych zajęć. Jezu, jak to słoneczko teraz normalnie szok. Pani Mirka, witam serdecznie. Nie było tabaku wtedy. Nie wiem, o co chodzi. A, tutaj są te świnki. Normalnie, jak ja tędy dzisiaj przechodziłam w dzień, ja takich świnek nie widziałam. Mam nadzieję, że będą na zewnątrz. One były potężne i czarne. Renatka zna nazwę. Czekajcie, ja to tak przekręcę.
O. Dom przed nią jakoś ładnie wyglądało. O, Eliza! Kochanie, co ty tu robisz? Witam, pierwszy raz, jejku. No ja nie wiem, czy mogę powiedzieć, kim jesteś. No, nie powiem, <laughs> będziesz chciała to. O Jezu, jestem w szoku. Ale zajebiście. Słyszeliście koguta? Eliza to, Eliza to jest moja siostra. Pierwszy raz na live'ie. Szok. Tutaj były świnki. A są. Patrzcie, jakie potężne. No normalnie giganty. Jak ja tutaj byłam wcześniej w dzień, to przyjechała taka kobieta i rzuciła im trochę żarcia, to one się tutaj zleciały. To ich było chyba z dwadzieścia. Oprę telefon o, o bramę, żeby się tak nie telepał obraz. No szok normalnie. Tak, szczęśliwe świnki do czasu, no. <laughs> Dobre koty, oje. Dobrze, świnki udało się zobaczyć. Teraz idziemy do kolejnych. Widziałam dwa przepiękne osiołki. Osiołki, wielkie osły. Białe jak śnieg. Ciekawe, czy jeszcze są na dworze. No, przynajmniej szczęśliwe, tak. Świnki gwiazdy internetu.
Co tu jest? Jezu, jak się przestraszyłam. Patrzcie do tego. Tutaj ponoć jest plac, gdzie trenują psy. O. Szkoła dla psów. Tego manekina się przestraszyłam. Widzicie go? No. Idziemy zobaczyć, czy są osiołki. One powinny być tutaj zaraz za tym. Jaka słoma. No manekinka, manekinka, tak. Ciekawe, jak oni trenują. Jest. Jakie piękne, kurde, no. Mało brakowało, bym przeklnęła. To musicie zobaczyć. Tam widzicie z tej... A tam widzicie, jak głowa tylko wystaje? Leży sobie świnka. Pani Tereso, pozdrawiam serdecznie, pozdrawiam. No tamta, co tam leży, to jest ogromna. Ona była z dwa razy większa, jak tamte, co tam chodziły. Witam serdecznie. No. Ona tutaj chyba po prostu z małymi siedzi. Lecimy dalej. Muszę kawałek przejść do następnych budynków. O tam z przodu. Z tamtej strony jest jezioro. Widzicie tutaj za tymi drzewkami to już się zaczynają tam szuwary. Do wody się jeszcze nie dostałam. Słoneczko zachodzi.
No. Mówię wam, jakie tutaj są świetne terapie, to normalnie szok. No, dzisiaj miałam o odżywianiu, to była ta ostatnia. O zdrowym odżywianiu. Arek, Iza, a ty już po kolacji? Będzie apetyt. A kolację wzięłam sobie do pojemniczka plastikowego i zaniosłam do pokoju. Później zjem, bo teraz nie jestem głodna. No. No i chciałam zdążyć przed zachodem słońca przelecieć tą trasę z wami. O, tutaj kukurydza. No cudownie. Dziękuję wam serdecznie za łapki w górę. Zauważyłam, że wow, aż dziewięć jest. Dzięki. Muszę uważać, żeby ludzi nie nagrywać. Bo... No, zadyszka, bo może być ktoś tam ode mnie, a wiecie, no, nie każdy chce być online. Jeszcze kawałeczek. Coś na temat terapii może powiem. Mieliśmy świetną medytację. Nie pamiętam już, czy to było wczoraj, czy przedwczoraj. siedemdziesiąt pięć minut prowadzona medytacja. Było świetnie, przychodzi terapeuta, siada w kwiecie lotosu, wiecie, jak ci Hindusi. No. I mówi, że był terapeutą, ale teraz robi tylko takie prowadzone medytacje. Powiem wam, że po tym miałam mieć jakiś tam sport, ćwiczenia na tym, na boisku, ale byłam, to mnie tak poruszyło, ta cała medytacja. Coś mi się uświadomiło w głowie, że no nie miałam siły. Schowałam się na taką uliczkę tam na podwórku między drzewka. Ryczeć mi się chciało tylko. Ale wiecie, ja to tego nie, nie, nie blokuję, tylko pobyłam w tym i mi przeszło. No. Także to są takie mocne te terapie. Znikło mi. Tam mieszka wodnik Szuwarek. Tak, w Szuwarach, no. O czym mówił?
Na ten temat to miałam zrobić oddzielny vlog. Nie wiem, czy znacie taką historię o słoniu na tym. O słoniu takim cyrkowym przypiętym do takiego małego kołeczka. Tak, siostra, genießen, genießen, ja to genießen. Jezu, paw! A co to jest to białe? Wie ktoś z was? Ciekawe, z takim, z antenką na głowie. A gdzie tam indyk? To są jakieś przepiękne kolory. Nie wiem, czy pokazuję wam tak te kolory, czy nie. Siostra, bardzo cię kocham. Widzieli? Kurde, nie wi-, osiołek. Tam z tyłu też paw. Patrzcie, jaki kolor. To chyba paw. A tu bramka jest otwarta, jak mnie zaraz pogonią, to tylko się... Ino się zakurzy. A, boję się oprzeć o płot, y, telefon, bo tam jest właściciel na tym, na podwórku. A, szok, cudowne. O, Martusia, <laughs> witaj. Albinosy. Kurde, tam schowały się osiołki, a szkoda, bo były tutaj przedtem takie dwa białe na zewnątrz. Witaj, Dominiko, miłego prysznica.
No szok. Ale kochani, to jeszcze nie wszystko. Teraz będzie kul-, punkt kulminacyjny. Jak to zobaczycie, to normalnie szok. Czekajcie, może jeszcze te osły. O! Jest jeden osiołek. To jeszcze nie będzie ten punkt kulminacyjny. Patrzcie. Miłego pani Dominiko. Panie osioł, pokaż pan się trochę. Cudowny. Ale duży, nie? No. Ptaszki latają. A dzisiaj jak byłam, jak wracałam tutaj z tego spaceru, to koleś miał ten pistolet. To jednak, y, co strzela rakiety, żeby te ptaszki właśnie przegonić z tego, y, od winogronów. No cudowne. Dzisiaj dzieci na wsiach w P L w ogóle zwierząt nie widzą. Szok. No i myślą, że krowy są fioletowe. Milka. <laughs> Lilith, witaj, kochana. Pozdrowienia na dwudziesty trzeci Bezirk. No i czat mi zniknął. A, okej. O, siostra. Jejku, jak ja się... Nawet sobie nie wyobrażacie, jak ja się cieszę, że moja siostra jest na, na live'ie. Szok. Patrzcie na to niebo. Tam. A no właśnie, osiołek. Yy, Pani Dorotko, osiołek rozumie po niemiecku, a ja do niego tutaj po polsku, nie? Tam są koniki. Łapy mi się telepią. Mam nadzieję, że widzicie jako tako.
A teraz gwóźdź programu. Szok. Mini krowy, mini byczki. Miniaturki. Okej. Bawcie się dobrze. Patrzcie, jaka krowa. Bo ja takich nie widziałam jeszcze nigdy. Halo tu. Patrzcie, jakie cudowne zwierzęta. Zwierzęta. Piękne jesteście. A tam patrzcie, jaki ten kozioł. No sorry, jeżeli jest słaba jakość obrazu. Halo du. Mogę cię dotknąć? Piękne, Boże. Piękny jesteś. Muchy cię wkurzają, co? To, Boże, jakie oczy ma piękne, patrzcie. Kopytka ma. Tak, piękny jesteś. Przepiękny. Ale rogi to ma, kurde. Pójdziemy jeszcze tutaj do baranka.
Czy widać teraz lepiej, wyraźnie? Cześć, piękności. Dobra trawka? A, ty znasz tylko niemiecki. Guten Abend. Mają tutaj pełno miejsca. Jakie fajne ma te getry. No właśnie, w nocy możecie baranki liczyć. Ktoś się zbliża. Może mnie pogoni zaraz. Uwaga pod prądem. Karmienie zwierząt zabronione. Psy na linii, na, na tym, na smyczy. Ktoś tu przyszedł. Słoneczko zaszło. No tak, kochanie, no to ja będę kończyć. Dziękuję wam, że żeście wpadli. Życzę wam pięknego wieczorku. No, widzimy się w kolejnym vlogu albo live'ie, w zależności, czy będę miała czas, czy nie. Pozdrawiam was serdecznie. Dziękuję wam wszystkim za prezenty, za to, że żeście byli dzisiaj, za łapki w górę, za subskrypcję kanału. No, trzymajcie się, buziaczki. Pa! Pa! Nie zabłądzę. <laughs> Trzymajcie się, pa. Jejku, konik jeszcze przyszedł. Podejdę do niego trochę bliżej. Może mnie nie pogonią. Czekajcie, muszę patrzeć, czy tutaj nie ma jakiegoś druta z prądem.
Momencik. Patrzcie, jakie cudo. Jest jaki piękny kolor. Hallo, wunderschöne. Tu. Boże, jaki piękny. Tam drugi. Elegancki, no. Dobry, dobrze właśnie to ujęłaś, Renatka. Hej. A ja chciałam pokazać wam, ale nie mogę tam pokazywać, bo tam jest jakiś pan. Krówka się zakrztusiła. Nic się nie dzieje. Pa, kochani, pa, pa.